I stało się, w końcu stało się. Słuchajcie, dwudziestego drugiego listopada, zapewne wiecie, ogłaszałem na Facebooku rano, na YouTube dwa lata. E, już minęło, jak założyłem kanał, zacząłem dla was nagrywać e, materiały. Nie przedstawiłem się jeszcze, siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym materiale dwa lata. Mniej więcej tak z wami się witam. dwudziestego drugiego listopada, naprawdę historyczny dla mnie moment. E, mogę z wami nagrywać materiały, ponad milion wyświetleń, pięć tysięcy widzów, mówiłem już wcześniej. Jeszcze naprawdę raz wam wielkie serdeczne e, za to, że oglądacie moje filmiki. Słuchajcie, godzina szesnasta trzydzieści, wbijam się na kompa, aby nagrać dla was jakiś kolejny komentarz, materiał przyszykować na jutro. I z taką niepewnością uruchamiam Black Opsa, patrzę, patrzę, a tutaj jest aktualizacja yy, z takim wielkim uśmiechem na twarzy, tylko modlę się, myśląc, Boże, żeby w końcu e, to jednak zadziałało, żeby w końcu ten multik mi odpalił. E, ściągnąłem tą aktualizację, włączam multiplayer. Tak jest, w końcu udało się. Najlepszy chyba prezent, jaki mogłem dostać od firmy Treyarch, Activision, od y, chyba wszystkich was graczy. Działa mi w końcu multiplayer Call of Duty Black Ops dwa. W końcu mogę grać i biorę się dla was za nagrywanie komentarzy. E, miałem tylko trzy godziny, aby dla was wykręcić w jakiś w miarę przyzwoity materiał. I taki mniej więcej meczek tutaj się znajduje. Średnia dwa i pół, dwadzieścia sześć chyba, czy dwadzieścia pięć do dziesięciu. Jest to pierwszy materiał, ale obiecuję, że wraz z postępem rozwoju czasu, e, materiały te będą jednak coraz bardziej ciekawsze, coraz lepsze. E, grałem trzy godzinki, dwudziesty level już mam, odblokowałem kilka broni, pofragowałem troszkę. I mogę stwierdzić, że jedynie, że ta gra nie jest na tyle dobra, co Modern Warfare trzy na chwilę obecną. Czegoś tej grze jednak brakuje. To nie jest to do końca, e, to, czego się, e, spodziewałem. Czuć jednak klimat Black Opsa, że jest to robione przez firmę Treyarch, że kontynuacja jest Black Opsa, ale to nie jest to, nie jest to jednak to takie pierdolnięcie, jak, jak powinno być. Modern Warfare trzy przypadł mi i M W dwa przypadł mi bardziej do gustu, nie jednak wiadomo, będę dalej dla was nagrywał komentarze, dalej będę grał. Ta gra naprawdę ma dużo opcji konfigurowania klas, e, stwarzania klas. E, możemy wszystko przez całą swoją postać, e, przekiermanić na, na atuty lub w drugą stronę możemy biegać samym nożem. Tego jest naprawdę od groma. E, jeżeli chodzi o mapki, takie moje kilka spostrzeżeń przez trzy godziny, bo więcej na razie nie grałem. Słuchajcie, mam takie wrażenie, że te mapki są też za duże, za duże. Tutaj jest więcej biegania niż zabijania.
E, są takie po prostu momenty, gdzie naprawdę musisz biegać i, i czasami też nie nadążasz za swoimi kumplami, bo oni już fragują po drugiej stronie mapy, respy się naprawdę szybko, e, przenoszą. Wszystko tutaj jest tak bardziej, można powiedzieć, dynamiczne. Jeżeli spotkamy się już na jakimś narożniku, to wtedy jest, e, wojna, zbiera się czterech na czterech i jest ostra, e, sieka. W innych momentach rzeczywiście musimy biegać po tej mapie, szukać, e, tego przeciwnika i z tym to jednak bywa różnie. Czytałem i słyszałem wasze komentarze dotyczące lag compensation, tak mniej więcej to się nazywa. Dla mnie ten temat oczywiście był obcy, bo nie grałem w multiplayer i słuchajcie, jest coś takiego jednak to istnieje, że, e, mamy tam pewnego rodzaju też opóźnienie. Wielokrotnie miałem sytuację, że strzelałem w przeciwnika i później na kilka minut to jednak troszeczkę inaczej, e, wyglądało, ale myślę, że wraz z poświęconą większą ilością, e, godzin, e, ta sytuacja jednak powinna się zmienić. Po prostu trzeba się do tego koda jednak przyzwyczaić. Moje pierwsze wyniki naprawdę nie były rewelacyjne. Starałem się być tylko wyłącznie na plusie i jestem na plusie. Średnia to chyba jeden trzynaście po trzech graniach godzinach. To jest tak naprawdę, e, dobra, e, dobre, to wydaje mi się dobre staty. Szukam też broni karabinów szturmowych mniej więcej, na którym mógłbym się zaprzyjaźnić na dłużej, aby pomóc sobie, e, levelować i nagrywać dla was komentarze. Na chwilę obecną gram M T A R-em, tak chyba to mniej więcej broń się nazywa. Używam też celownika kolimatorowego, tu może jest troszkę inne zestawienie, bo cały czas eksperymentuję, cały, cały czas szukam jednak tej lepszej broni. Piszcie w komentarzach, jaką wy polecacie broń, jeżeli chodzi o karabiny szturmowe. Jest M T A R i na razie, wydaje mi się, on sprawuje się jednak najlepiej. E, to za co, za co kocham jednak Black Opsa, to że, e, zauważyłem, że przeciwnicy, którzy bardziej są doświadczeni ode mnie, gry mają po prostu więcej przegranych godzin w, akurat w tą wersję, bo ja w Call of Duty całe serię to już chyba kilka tysięcy, e, godzin. Co zauważyłem, że strzelają jednak dalej z pizdy, że na bliski kontakt jednak nie mierzą, po prostu tutaj pewne celowanie z biodra, strzały są jednak, e, nadal mm, mocarne. Z Black Opsem rzeczywiście też tak było, niejednokrotnie biegałem z M P pięć z tłumikiem i wykręcałem lepsze wyniki niż kolesie, którzy biegali z karabinami szturmowymi i mieli zamontowane celowniki kolimatorowe. Tutaj się w tej kwestii, e, nic nie zmieniło. Takim jedną poprawką, jaką dla mnie mogłaby być, to zwiększyliby po prostu też li-, troszeczkę delikatnie, e, liczbę graczy. Bo zobaczcie, mapy tutaj są naprawdę puste, wszyscy jesteśmy porozrzucani i do nagrywania komentarzy, nagrywania materiałów po prostu czasami może być nudno. Nudno oglądając gameplay, gdzie po prostu biega się po mapce, dlatego ja przyspieszyłem ten materiał ze średniej prędkości jeden zero ustawiłem sobie na jeden dwa. Mam zaległości, muszę stworzyć emblemat, muszę stworzyć jakiś nowy obrazek, jest tego w cholerę tych, ale myślę teraz, jak został multiplayer odblokowany w końcu dla mnie, po, e, tym patchu, który ukazał się dzisiaj dla mnie z okazji dwóch lat istnienia na YouTube, mogę sobie tak przypisać.
Naprawdę jestem zadowolony i myślę, że od dzisiaj mogą pojawić się już pełnoprawne komentarze z Call of Duty Black Ops dwa. Pozdrawiam Was serdecznie, będziemy się słyszeć w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, Call of Duty Black Ops dwa, gromimy panowie, jest moc, na razie, cześć!